Hej, krótko i na temat, jak zaktualizować inkscape z wersji 0.48 do 0.91 pod systemem Ubuntu. W tym celu dodajemy do repozytoriów źródło, skąd możemy pobrać najnowszą wersję, stabilną wersję Inkscape'a. Wpisujemy odpowiednią komendę widoczną tutaj na ekranie. Oczywiście autoryzujemy się jako administrator. Źródło zostało dodane. Obecnie używana wersja Inkscape'a, jak widzimy tutaj, to jest 0.48, najnowsza wersja 0.91, stabilna, dostępna jest już u dostawcy. My w tym celu właśnie dokonujemy aktualizację przez aktualizację oprogramowania po tym, jak dodaliśmy źródło. Czekajmy, aż menedżer aktualizacji odbierze informacje o nowych pakietach z źródeł, które są dodane do repozytoriów. System nie jest zbyt często przeze mnie używany, więc pewnie takich aktualizacji może być więcej niż tylko sam inkscape. Jak widzimy, pojawiają się aktualizacje, między innymi jest inkscape. Klikamy zainstaluj. Chwilę to potrwa. Trochę trwała aktualizacja, tam było 140 MB do pobrania plus aktualizacja i restart. Ale sam inkscape już się zainstalował, czy zaktualizował. Obecnie możemy korzystać z najnowszej wersji. A jakie ma możliwości nowa wersja, na innych filmikach.